Cześć, z tej strony Dawid Zieliński, witam Cię w dzisiejszym wideo. Dzisiaj pokażę Ci, jak stworzyć grupy odbiorców w menadżerze reklam. Są to też grupy, które po prostu możesz wykorzystać później jako remarketing lub też po prostu stworzyć takie grupę podobnych odbiorców do tych, co już masz. Czy na przykład jeżeli masz już daną listę mailową, załóżmy na tysiąc osób, jaką wgrasz do Facebooka, to możesz po prostu taką os- listę osób podobnych stworzyć, czyli osoby, które w pewien sposób charakterystycznie pasują dla Facebooka, patrząc na jego algorytm, że one są podobne do tych, co już są na przykład twoimi klientami. Jest to fajna opcja, jeżeli masz już taką dużą listę stworzoną, ponieważ później te reklamy, one powinny docierać właśnie do takich potencjalnych klientów. Jest większe prawdopodobieństwo, że twoja reklama, ona szybciej skonwertuje i będzie bardziej skuteczna. Nie jest to zasada, ale zawsze jest to warto tą grupę po prostu taką wypróbować. Żeby w ogóle mieć dostęp do tworzenia takich grup odbiorców, to musisz mieć stworzone menedżer reklam. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, to zachęcam Cię do obejrzenia innego wideo wcześniej, które stworzyłem i które pokazuje krok po kroku, jak takiego menedżera reklam stworzyć. To przechodzimy teraz do panelu menedżera reklam i pokażę Ci po kolei, jak przejść, gdzie, co kliknąć, żeby takie pierwsze swoje grupy odbiorców stworzyć. Jak widzisz, jesteśmy teraz w panelu reklam menedżera Facebooka. To, co musisz zrobić, to z lewej strony u góry kliknąć takie dziewięć kropek. Jeśli, jeśli pojawi Ci się od razu ta opcja w samych skrótach, to możesz po prostu kliknąć odbiorcy tutaj. Jeśli nie masz tej opcji, to zjeżdżasz do reklamy i tutaj klikasz ten odbiorcy. Klikając w odbiorcy pojawi Ci się właśnie takie, takie pole, taki widok. Oczywiście, jeżeli nie masz jeszcze stworzonej żadnej grupy odbiorców, to będzie właśnie wyglądało dokładnie tak, jak tu widzisz. To, co nas dzisiaj zainteresuje, to utwórz grupę niestandardowych odbiorców, w której skład, jak, jak widzisz, wchodzi właśnie witryna, czyli osoby, które były na Twojej witrynie, listy klientów, czyli to jest to, co powiedziałem, jeżeli masz na przykład maile lub telefony i te same maile i telefony są używane na Facebooku przez osoby, które się rejestrują na przykład do, do Facebooka, to wtedy po prostu Facebook ich, powiedzmy, sparuje i połączy te osoby, że ta sama osoba, którą, którego ty masz maila, bo na przykład jest twoim klientem i coś zakupił, jest tą samą osobą, która jest na Facebooku i dzięki temu możesz na przykład później do nich robić remarketing, albo tak jak powiedziałem wcześniej, stworzyć z nich taką grupę podobnych odbiorców. Też mamy, jeżeli chodzi o aplikacje, konto na Instagramie, wydarzenia, stronę na Facebooku, ogłoszenie na Facebooku, film, formularz kontaktowy, materiał błyskawiczny, zakupy.
Czyli to są te opcje takie do wyboru. Kolejną opcją, z której prawdopodobnie będziesz często korzystał, to są utworzone grupy, utwórz grupę podobnych odbiorców, czyli to, co mówiłem wcześniej. No i jeszcze utwórz zapisaną grupę odbiorców. Akurat dzisiaj tego nie pokażę. Oto najpierw sobie zbadasz po prostu daną grupę odbiorców. Jest to też opcja w Facebooku, żeby coś takiego robić. Też pokażę to może w innym wideo. Dlatego dzisiaj skupimy się na tych dwóch. Pierwsze, co robimy, to utwórz grupę niestandardowych odbiorców. I taką pierwszą grupą, którą powinieneś zawsze mieć stworzone, to jest po prostu osoby, które odwiedziły Twoją witrynę. Wybieramy to źródło, klikamy dalej i tutaj ustawiasz, czy uwzględnić osobę, które spełniają dowolną lub wszystkie warunki, które tutaj wypiszesz. Dowolna, no to znaczy fajne jest to, że zawsze możesz ten znak zapytania tutaj najechać, to zawsze takie, to jest taka pomoc, Facebook to bardzo fajnie opisuje, jeżeli chodzi o te wszystkie takie rzeczy, gdzie ustawiasz. No i ma dobrze wytłumaczone, tak? Czyli to działa na zasadzie właśnie takiej lub, że jeżeli będziesz miał tu kilka warunków, to ktoś może spełnić to lub to i wtedy ta osoba będzie się zaliczała do tej grupy po prostu takich odbiorców. Jeżeli chodzi o wszystkie, on działa na zasadzie i, czyli jeżeli dasz kilka warunków tutaj, to ta osoba po prostu ona będzie musiała spełnić te wszystkie warunki. I teraz tak naprawdę tworzysz to krok po kroku, to jest bardzo logiczne. Czyli jeżeli masz na przykład, to jest twoje źródło, czyli to jest twój piksel, który stworzyłeś i który masz umieszczony na stronie, to masz zdarzenie, czy interesują Ciebie wszystkie osoby odwiedzające witrynę. No, mnie akurat tak, bo jest to moja taka pierwsza grupa i chcę mieć po prostu remarketing do wszystkich też grup. Ale jeżeli interesują Ciebie konkretne strony docelowe, to możesz też to zaznaczyć i wtedy po prostu wpiszesz, o jakie strony Ci chodzi. Co chcesz, żeby ten U R L zawierał, bo jeżeli on spełni warunek, że na przykład chcę osoby, które są na stronie kontakt u mnie, bo mam taką podstronę, to wszystkie osoby, które weszły na stronę kontakt, będą wpisywane w tą grupę odbiorców. Na dzień dzisiejszy teraz mnie obchodzą akurat wszystkie osoby, które są na stronie i taka retencja, czyli jak długo ta osoba ma być w, u mnie w tej grupie odbiorców. Czyli jeżeli ktoś wejdzie na, na stronę internetową, to przez na przykład trzydzieści dni chcę, żeby ta osoba była w tej grupie odbiorców. Mo- mogę dać sześćdziesiąt, maksymalnie to jest sto osiemdziesiąt dni.
Większej po prostu takiego okienka nie masz. Jak też najedziesz, to widzisz, że maksymalny właśnie czas jest sto osiemdziesiąt dni. Czyli w tym przypadku mamy, że wszystkie osoby, które akurat odwiedziły moją witrynę, ja chcę, żeby oni przez sto osiemdziesiąt dni byli u mnie w okienku. W okienku takim, tej grupie remarketingowej. Tak naprawdę ile ustawiać? Ja powiem tak, to zależy też od Twojego biznesu i od Twojej strategii właśnie, bo mam nadzieję, że po prostu taką strategię masz. To, co ja robię osobiście, to tworzę grupy takie same, czyli z tym samym warunkiem, że wszystkie osoby odwiedzające witrynę z siedmiodniowym okienkiem, retencją, czternastodniowym, trzydziestodniowym, sześćdziesięciodniowym, dziewięćdziesięciodniowym, sto dwudziestodniowym, sto pięćdziesięciu i sto osiemdziesięciu. Czyli po prostu zwiększam to co trzydzieści, a na początku daję siedem dni, czy czternaście dni, czy trzydzieści dni, bo często na przykład jak tworzę reklamy, to wykluczam po prostu te grupy odbiorców. Czyli jeżeli na przykład robię to na sklep internetowy, to chcę wykluczyć osoby, że mam na przykład jakąś promocję na załóżmy siedem dni, wysyłam taki remarketing, ustawiam na wszystkie osoby z wykluczeniem tych, którzy na przykład kupili przez ostatnie siedem dni. No bo jeżeli ktoś, załóżmy, jest ta promocja dzień pierwszy i ta osoba już ode mnie kupi, no to nie chcę, żeby przez kolejne siedem dni ta reklama jej się pojawiała, bo tak naprawdę nie ma to sensu, ona skorzystała z tej promocji, dlatego już ją wykluczam z tej grupy. Dlatego jeżeli tworzysz takie grupy odbiorców, to nie patrz tylko na to, kogo w nich uwzględnić, ale też pomyśl nad tym, kogo z tej grupy po prostu wykluczyć, kogo z tej reklamy wykluczyć, komu nie chcesz się wyświetlać. To jest równie ważne tak samo, jak komu chcesz się wyświetlać, bo czasami po prostu jeżeli ktoś już dokonał działania i ty jemu się będziesz wyświetlać, no to to jest takie denerwujące i tak się pojawia, po co, po co ty mi to pokazujesz, jak już po prostu, no ja już u ciebie kupiłem, ja już zrobiłem to, co chcesz. Akurat jeżeli chodzi o uwzględnienie więcej osób, wyklucz, no uwzględnienie to jest właśnie takie, takie tu w tym przypadku rozszerzenie, czyli jeżeli osoba robi to lub to, to ona będzie wpisywała się do tej mojej grupy odbiorców. Ja osobiście tego nie stosuję, ponieważ każdą grupę odbiorców traktuję jako jeden warunek, czyli jeżeli będę chciał kogoś wykluczyć, to ja nie wykluczam osoby w tym tutaj miejscu, tylko tworzę oddzielną grupę i wykluczam sobie to już na poziomie samej kampanii, jak tworzę. Czyli to, co robię, to po prostu tutaj tworzę takie typowo grupy z jednym warunkiem. I mamy tak, mamy na przykład tą retencję, załóżmy właśnie trzydzieści dni i nazywamy sobie taką grupę odbiorcą, czyli na przykład w tym przypadku to będzie, zawsze zaczynam od strony, czy od lokalizacji, gdzie ta grupa odbiorców jest. Czyli w tym przypadku jest to marketing nomady, załóżmy, tak? Kolejnie, kolejne wypisuję, co ta grupa ona robi, jaki jest jej warunek, czyli tutaj będą wszystkie strony. No i w nawiasie po prostu zapisuję to okno retencji, czyli jak długo ta osoba ma być w tej grupie odbiorców. Też opcjonalnie właśnie możesz dać sobie taki opis, że jak później wrócisz do tych grup, żebyś po prostu nie zapomniał, co ta grupa znaczy, tak? Czyli możesz zapisać, że to są wszystkie osoby będące na stronie nomady kropka p l w okresie ostatnich trzydziestu dni. No i w takim przypadku będziesz pamiętał, jeżeli chodzi, co to jest za grupa taka remarketingowa, czy grupa odbiorców. Tworzymy tą grupę. Jak widzisz, pojawiła mi się taka grupa już u mnie na liście. Jeżeli, i teraz to, co powiedziałem, że ja tworzę kolejne grupy z tym oknem retencji, też czternaście dni, siedem dni, sześćdziesiąt dni i tak dalej. Ponieważ nigdy nie wiesz, jak długo, kiedy ci się po prostu ta grupa przyda, a już po prostu będziesz miał ją zebrane i będzie ona ci się aktualizowała na bieżąco od tego czasu, jak już ją tutaj ustawiłeś. Także jak najbardziej to polecam, żebyś też w taki sposób budował właśnie swoje grupy odbiorców. No i kolejna grupa niestandardowych odbiorców, którą ja osobiście też polecam. Do witryny jeszcze może też wrócę, pokażę Wam szybko akurat, jak zrobić, na przykład jeżeli Was interesuje konkretna strona. Czyli w tym przypadku osoby, które odwiedziły konkretne strony. Retencja też w zależności od tego, jak chcesz, żeby te osoby w tej grupie, jak długo żeby były. No i adres U R L zawiera, nie zawiera albo równa się. No to są warunki, które osoba musi spełnić, żeby w tej grupie była. No to wtedy dajemy tutaj zawiera przykład u mnie kontakt, albo jeżeli na przykład ktoś się zapisał, to zawiera dziękuję, tak? Jeżeli ktoś zapisał się na jakiś newsletter i u mnie ta strona dziękuję właśnie ma w U R L tą nazwę. Czyli tutaj patrzysz, co dany adres U R L zawiera. Jeżeli jest to kontakt, no to prawdopodobnie wpisał tutaj kontakt. No i dalej nazywam wtedy tą taką grupę, że to jest marketing nomady i też strona kontakt. W tym przypadku jakie mamy okienko? Mamy trzydzieści dni, czyli tak zapisujemy. Już opisu teraz nie będę tworzył, bo po prostu wiecie, wiecie na czym to polega. Czyli tu mamy taką drugą grupę stworzoną, jeżeli chodzi o grupę odbiorców. Kolejną taką niestandardową grupą odbiorców to są listy klientów. Tutaj pamiętaj, żeby mieć zgody po prostu od tych osób, że możesz je wykorzystywać w tym celu. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o listę klientów, to żeby w ogóle móc ją używać, to co mi się teraz pojawi za chwileczkę, masz, że właśnie trzeba mieć konto reklamowe do firmy. Czyli musisz po prostu mieć to tego menedżera, menedżera firmy, żeby móc taką listę dodawać. My teraz nie będziemy tego robić, bo proces jest ogólnie prosty. Po prostu musisz mieć plik w arkuszu, w pliku ta, taką bazę klientów i po prostu ją wgrać maile i telefony. Bo w tym przypadku akurat Facebook paruje, czyli dopasowuje te maile, które ty masz i które on ma w swojej bazie i tak samo dopasowuje numery telefonów. Kolejną, jeżeli chodzi o aplikację, to jak najbardziej możesz to używać. To, co ja polecam i co widzę, że w większości też osób używają i są przydatne, to są, jeżeli chodzi o filmy. Czyli tutaj tworzysz, patrząc na, na to, ile, jak długo osoby obejrzały to wideo. Czyli na przykład może być przynajmniej trzy sekundy, dziesięć sekund. Jeżeli masz dłuższe wideo, no to na przykład ja bym polecał, żeby te osoby obejrzały co najmniej to pięćdziesiąt procent twojego wideo. Jeżeli masz to wideo dłuższe, no to na przykład, że osoby, które obejrzały co najmniej dwadzieścia pięć procent filmu wideo. Jak to wybierzesz, to wtedy masz do wyboru firmy, które, które chcesz, które chcesz wziąć pod uwagę, tak? I to jest na zasadzie takiej, że po prostu jeżeli masz na przykład całą listę, bo tam jak to tworzysz, to będzie cała lista, a wtedy wybierasz, które wideo Ciebie interesuje, że na przykład jak ktoś obejrzał to wideo, załóżmy taką listę dziesięciu sobie stworzysz, nawet trzy, mogą być wszystkie trzydzieści, tak? Ale po prostu, żeby one miały sens, żeby one tą grupę odbiorców miały tą samą, która Ciebie interesuje, no to wtedy wybierasz sobie to wideo i, wtedy, i zaznaczysz na przykład, żeby one co najmniej dwadzieścia pięć procent obejrzały. No i też retencji, czyli jak długo mają być w, w tym oknie takim, tym, jeżeli chodzi o grupę odbiorców. Tutaj też do woli możesz wybrać, akurat masz więcej, trzysta sześćdziesiąt pięć dni. W zależności od twojej strategii biznesu, tutaj nie oceniam, czy która grupa jest najlepsza, która, która gorsza. Wiadomo, że im bliżej tego zdarzenia, które się zadziało, tym osoby bardziej Ciebie pamiętają i kojarzą. Dlatego powinna mieć być większa skuteczność przy takim mniejszym okienku. Kolejną rzeczą, którą polecam, to jest formularz kontaktowy. W samym wideo innym też pokazywałem, jak taki formularz tworzyć. Też ogólnie polecam ten, ten rodzaj po prostu reklamy. Jeśli masz sklep taki zakupy typowo na Facebooku, to też polecam, jeżeli chodzi o same zakupy, tworzyć takie grupy remarketingowe. Kolejną fajną grupą, którą jest, jeżeli tworzysz wydarzenia, to właśnie tworzyć takie osoby, które na przykład brały udział w interakcji albo napisały, powiedziały, zgłosiły się, że będą takie, w takim wydarzeniu brać, brać udział lub są nimi zainteresowane, bo to też można tak rozdzielać po prostu te grupy. Także jak widzisz, masz tu bardzo dużo opcji, w zależności co posiadasz, czy posiadasz Instagrama, czy robisz formularz, czy wideo, czy masz sklep na Facebooku, czy listę klientów, czy witrynę, czy aplikację. Także to, to masz dużo tych opcji tutaj do wyboru i w zależności jaki jest twój biznes, to w tym miejscu właśnie możesz tworzyć tą taką grupę odbiorców, czy, czy też grupę remarketingową, powiedzmy.
Ja też pokażę Ci ostatnią rzecz, czyli jak stworzyć tą grupę lookalike tak zwaną, czyli podobnych odbiorców. No to jest właśnie, że jak klikasz, załóżmy tutaj, pojawia się takie trzy kropki i możesz utworzyć, utworzyć grupę podobnych odbiorców. Klikasz w to, automatycznie zaciąga Ci się źródło grupy odbiorców, jakie, z jakich chcesz zrobić lookalike. No i tutaj wybierasz, w jakim kraju chcesz wybrać, żeby te osoby były podobne. Czyli w moim przypadku, jak ja kieruję na Polskę, no to chcę, że jak na przykład będę miał osoby, które są u mnie, a w tym przypadku wszyscy osoby, które są u mnie na stronie kontakt, bo też to nie musi być lista mailowa, jak wcześniej powiedziałem, możesz tworzyć grupy podobnych odbiorców na przykład do tych, co wchodzą do Ciebie na kontakt. Bo na przykład stwierdzasz, że jak ktoś wchodzi na kontakt, to osoba się z tobą kontaktuje od razu i masz tą konwersję. Także u mnie w tym przypadku ja chcę, żeby to była Polska, czyli wyszukaj dla mnie w Facebooku osoby, które są podobne do tych osób, które wchodzą na stronę, na, na internetową, na stronę kontakt w Polsce i chcę mieć dopasowanie jak największe, czyli jeden procent. Mamy taką skalę od jednego do dziesięciu. Im większy procent, tym mniejsze to dopasowanie tych osób jest. Czyli najbliższe osoby do tych, co, co tworzymy grupę odbiorców, czyli podobnych do tej grupy odbiorców, do tego źródła grupy odbiorców, które wybraliśmy, jeden procent jest najbliższy po prostu. Im większy, im bliżej dziesiątki, tym ta, to podobieństwo się rozjeżdża i ta grupa jest taka mniej sprecyzowana. No ale też jest po prostu większa, bo jak widzisz jeden procent to jest około dwieście czterdzieści cztery tysiące użytkowników, no a jak już mamy na przykład dziesięć procent to jest ponad dwa miliony. Ogólnie tak do dwóch do trzech procent można sobie testować śmiało, jeżeli chodzi o te grupy odbiorców, bo to jeszcze nie jest aż taka duża grupa, ale bym zaczynał po prostu od jednego procenta i później możesz na przykład zwiększyć tę grupę do dwóch procent i zobaczyć, czy dwa procent podobieństwa też po prostu konwertuje OK. Tutaj stworzymy sobie akurat grupę odbiorców taką na jeden procent i jak widzisz, stworzyła się grupa podobnych odbiorców jeden procent do marketing nomady osób, które były na stronie kontakt. To jest na dzisiaj wszystko, jeśli chodzi o taką, o taką grupę odbiorców i te grupy remarketingowe. Tak naprawdę ty musisz pomyśleć tutaj w tym przypadku, ja nie mogę tego zrobić za ciebie, jakie grupy takich odbiorców są dla ciebie ważne. Najlepiej, szczerze mówiąc, sobie nawet rozrysować na kartce i zobaczyć ścieżki na przykład twojego lejka sprzedażowego i też zobaczyć, jakie grupy odbiorców ciebie by interesowało, że chcesz później do nich docierać z reklamami. Dotarłeś do końca, to daj lajka, subskrybuj kanał, jeśli masz jakieś pytania do samej grupy odbiorców, po prostu napisz to w komentarzu, a my się widzimy w kolejnym wideo. Cześć!